Ledwo się zmieścił, ale dał radę. Tutaj te zarysowania są właśnie od tego żółwia. On próbuje uciec. Już jest prawie przy wyjściu. Wczoraj ten żółw tak samo chciał uciec i udało mu się tam do bramy dojść. I jeden z pracowników wziął, przywiózł go na takim wózku z powrotem do jego miejsca zamieszkania. I dzisiaj próbuje zrobić to samo. Za recepcją, pomiędzy drzewami, gdzie taka wąska ścieżka i próbuje uciec skubany. Ale chyba zmienił, zmienił zdanie i wraca z powrotem. Albo udaje teraz, że wraca, żebyśmy nigdzie go czasem nie... Czego nie zrobili? Żebyśmy czasem nie naskarżyli na niego. Udaje może, że wraca do siebie. To miała być różowa plaża. Ten piasek tutaj przy wodzie miał być koloru różowego, jak sama nazwa wskazuje. Małe oszustwo się im wkradło. I tym ludziom na zdjęciach tak samo, bo ja nie wiem, gdzie oni ten różowy piasek widzą. Nieważne, jak bardzo byśmy się starali teraz tutaj ten różowy piasek szukać, no nie znajdziemy. Przy wjeździe tutaj na plażę trzeba było kupić bilet i tam tak samo były plakaty z piękną, różową plażą, a tutaj żadne ziarenko piasku nie jest w kolorze różowym, oszukali nas. Małe sprostowanie. Malutkie kamyczki koloru czerwono-różowego można znaleźć na tej plaży, ale mimo wszystko tego nie można nazwać różową plażą. Czyli te wszystkie zdjęcia na Instagramach to jest po prostu jedno wielkie oszustwo. I po co? Nie mam nic przeciwko, aby podkręcić troszkę kolory na zdjęciach, no ale bez przesady. Mimo wszystko jest tutaj ładnie, pomijając te góry śmieci, które co jakiś czas można napotkać, to jest naprawdę tutaj ładnie. Hej!
Pojechaliśmy dalej, bez mapy, po prostu przed siebie i trafiliśmy w tak piękne miejsce. Troszkę wietrznie tutaj, ale przepięknie. Te fioletowe żelki już jadłam kiedyś w Tajlandii. Te są bardzo dobre. Teraz przyszedł czas spróbować truskawkowe. To są całkiem inne żelki niż te, które możemy kupić u nas w sklepie. Mają totalnie inną konsystencję, ale są naprawdę przepyszne. Mm. Też są bardzo dobre. Jak i jedne, tak i drugie żelki są bardzo dobre. Nie można tych żelków porównać do tych Haribo czy jakichś tam innych. To jest naprawdę całkiem inna konsystencja, ale są naprawdę przepyszne. Szukaliśmy od paru dni cały czas jedzenia dla psów, żeby te pieski na ulicy troszeczkę uszczęśliwić i nie mogliśmy nic znaleźć. Odwiedziliśmy każdy supermarket, pytaliśmy się ludzi i wszędzie, gdzie coś było do jedzenia dla zwierząt, to było dla kotów, a dla psów nic, a tutaj jest multum psów. W końcu znaleźliśmy jeden, chyba jedyny sklep, gdzie jest coś też dla psów, ale mimo wszystko bardzo malutki, okrojony wybór. Ale lepsze to jak nic. Idziemy uszczęśliwiać pieski. Idziemy w odwiedziny do żółwi. Te żółwie tutaj lubią bardzo jeść banany i dostaliśmy wczoraj pozwolenie, żeby je nakarmić. I co zrobiliśmy? No i pojechaliśmy po banany i będziemy je teraz karmić. Pewnie dostalibyśmy tutaj z restauracji jakieś banany, ale mamy już swoje, więc użyjemy te. Idziemy uszczęśliwić kolejne zwierzaczki. Tak jak mówiłam, dostalibyśmy od nich też banany, bo właśnie przed chwileczką pani nam właśnie przyniosła ich jeszcze więcej. I mamy je dać im po prostu ze skórką.
Jesteś głodny, czy już zjadłeś? I nie masz ochoty na banana? Dasz radę, czy potrzebujesz pomocy? No chodź. Dasz radę, jesteś silnym żółwiem, chodź. Smacznego. Tam leży z tyłu dla ciebie banan, no ale dostaniesz też tego, no chodź. Skończył właśnie jeść banana i idzie w naszą stronę. Czyżby chciał więcej? Poszłam po kolejnego banana. Proszę bardzo, jesteś duży, musisz dużo jeść. Proszę. Ty nie widzisz tego banana? Idziesz po nim. Może nie chcę banana. Teraz muszę się może rozruszać po jedzeniu. Dobra, jednak chcesz jeszcze. Odwiedziny udane. Nie mów, że chcesz więcej. Gdzieś tam z tyłu leży jeszcze jeden banan. Już wystarczy. Trzy zjadłeś. Tam masz sałatę i jabłuszka. Ten je ciągle pierwszego banana. Ten zjadł już trzy i kolejnych szuka. Grubasek. To jest dobry dzień, by był dobrym dniem. Kolejny dzień w raju. Ja nie pokazywałam wam jeszcze mojej nowej zdobyczy, a mianowicie mowa tutaj o nowej torebce. Poczekajcie. Torebce na wodę. Już poprzednim razem, jak byliśmy w Tajlandii, chciałam taką torebkę kupić albo sama sobie zrobić, ewentualnie jakiś sznurek związać tak, aby móc transportować w taki sposób butelkę z wodą. I tak, ja będę tej torebki używać. Może dla niektórych to jest dziwny zakup, ale ja będę tą torebkę nosić. Często jest tak, że mam mało rzeczy, które potrzebuję wziąć ze sobą, pakuję to do małej torebki i specjalnie tylko ze względu na wodę nie będę brała większej torebki. A nosić butelkę w ręce nie jest to do końca dla mnie wygodne, nie lubię tak. Mam przy sobie małą torebkę z wszystkimi ważnymi rzeczami, obok butelka z wodą, wszystko fajnie, wygodnie, zajmuje mało miejsca. Ja będę z tego korzystać. No mega, nie mówcie, że nie. Po wypiciu wody można wyrzucić torebkę. Nie torebkę. Po wypiciu wody wyrzucamy butelkę i ta torebka zajmuje tyle miejsca, że nam naprawdę nie przeszkadza, a taką wielką torbę trzeba nosić, nawet jak wyrzucisz tą butelkę, dalej jest wielką, pustą torbą. No dla mnie to nie jest wygodne. Ja muszę mieć natchnienie, żeby nosić wielką torebkę przy sobie. Zazwyczaj sięgam jednak po te mniejsze torebki.
Albo chociażby przykład z teraz, telefon na takim etui na sznurku, obok woda i idę na spacer, nic więcej przy sobie nie potrzebuję mieć, a tak bym musiała tą torebkę trzymać w ręce. Gdyby nie ta torebka, musiałabym tą butelkę z wodą trzymać w ręce, a nie jest to do końca wygodne, calutki czas tutaj coś trzymać, iść, a tak mam wolność. Tak jest dużo wygodniej. Daliśmy żółwiom banany i nas polubiły, spędzają teraz z nami częściej czas. Przyszedł do nas troszeczkę pochillować z nami przy basenie. Chodź, idziemy na spacer. Ty sobie chyba żartujesz. Nie sądziłam, że to mu się uda. A jednak. Bez najmniejszego problemu. <laughs> Dzisiaj nadszedł ten dzień. Mam zamiar w końcu spróbować tego chipsa. Dlaczego ja to robię? Naprawdę nie wiem. Ale jak umierać, to w ładnym miejscu. <laughs> Nie ukrywam, że się boję. Jak ja bym z chęcią was wszystkie wzięła na dom. Zabrać was po prostu ze sobą, ale nie mogę. Moje słodziaki. Te psiaki, które przed chwileczką widzieliście, ktoś podrzucił z trzy tygodnie temu pod sklep po prostu w kartonie i odjechał. Nie byliśmy pewni, czy ktoś się opiekuje tymi psiakami, ale na szczęście okazało się, że właściciel tego sklepu zajmuje się nimi. Nie może ich wziąć do domu, bo już tam ma trzy, nie chce mieć siedmiu, no ale mimo wszystko się nimi zajmuje, dlatego kamień z serca. Dzisiejszy dzień jest pierwszym tak naprawdę dniem, gdzie pada w ciągu dnia co jakiś czas, dlatego trzeba było wrócić się po dodatek do dzisiejszego looku, płaszcz przeciwdeszczowy. Tak na wszelki wypadek warto mieć, schować do skutera i tyle. Zobaczcie, co się tutaj przed chwileczką stało. Mam nadzieję, że to na szczęście. Widzicie, o czym mówię, nie? Nie będę tego wymawiała na głos.